Czy kiedykolwiek poczułeś, że ktoś, kto zmarł, jest blisko ciebie? Jakbyś mógł poczuć obecność zmarłych bliskich w pokoju lub wychwycić sygnały po śmierci, które wydają się zbyt realne, by je zignorować? Duchowe wizyty przodków lub duchowe doświadczenia w żałobie, czy to kiedykolwiek ci się przydarzyło? Trzecia godzina nad ranem. Maja budzi się nagle. Niepowtarzalny zapach perfum jej babci, zmarłej 6 miesięcy temu, wypełnia cały pokój. Rozgląda się wokół. Nikogo nie ma, ale obecność jest tak realna, tak namacalna, że łzy mimowolnie spływają po jej twarzy. Czy kiedykolwiek poczułeś niewytłumaczalną obecność? Subtelny szept, który wydawał się nieść znajomy głos. Sygnał, który przeczy wszelkiej logice po śmierci kogoś, kogo głęboko kochałeś. Miliony ludzi na całym świecie mocno wierzą, że możemy poczuć obecność zmarłych bliskich, otrzymując sygnały po śmierci lub duchowe wizyty przodków podczas duchowych doświadczeń w żałobie. Ale oto pytanie, na które niewielu ma odwagę zapytać otwarcie, czy to naprawdę oni, czy dzieje się coś zupełnie innego. Zwróć na to uwagę, ponieważ w ciągu najbliższych minut zanurzymy się w głębokim i odkrywczym terenie dotyczącym duchowego rozeznania w domniemanych wizytach zmarłych. Zbadamy duchową mechanikę stojącą za tymi tajemniczymi doświadczeniami, konsultując te święte teksty i mądrość czczonych świętych przez wieki, zgodnie z tradycjami religijnymi. I odkryjemy prawdy, które mogą całkowicie zmienić Twoje zrozumienie tego, co naprawdę dzieje się, gdy czujemy obecność zmarłych bliskich lub wychwytujemy sygnały po śmierci. Ale muszę Cię ostrzec, to, co odkryjesz, może podważyć wszystko, co myślałeś, że wiesz o duchowych wizytach przodków i duchowych doświadczeniach w żałobie. Niektóre objawienia mogą być pocieszające. Inne mogą wymagać głębokiej reewaluacji doświadczeń, które uważałeś za absolutnie pewne. Jeśli szukasz połączenia z przodkami, jeśli szukasz pocieszenia po stracie lub jeśli po prostu chcesz zrozumieć prawdę o zasłonie między światami, ten film został stworzony specjalnie dla ciebie. Zostań do końca, ponieważ najważniejsze informacje na temat duchowego rozeznania w domniemanych wizytach zmarłych pojawią się w ostatnich minutach. Zanim wejdziemy w głęboką analizę duchową, muszę podzielić się kilkoma historiami, które reprezentują miliony doświadczeń zgłaszanych na całym świecie dotyczących odczuwania obecności zmarłych bliskich, sygnałów po śmierci, duchowych wizyt przodków i duchowych doświadczeń w żałobie. Historie, których nie możemy po prostu zignorować lub odrzucić jako wyobraźnię.
Joao stracił ojca nagle w wypadku samochodowym. 3 tygodnie później, w chwili głębokiej rozpaczy, poczuł rękę delikatnie spoczywającą na jego ramieniu. Gdy się odwrócił, nikogo nie było, ale pokoju, które zalało jego serce, było tak intensywne, że wiedział z absolutną wewnętrzną pewnością, że to sygnał po śmierci ojca, jakby czuł obecność zmarłego bliskiego. Anna obudziła się na dźwięk matki śpiewającej kołysankę, dokładnie tak, jak robiła to, gdy była dzieckiem. Jej matka zmarła 2 lata temu. Śpiew trwał tylko kilka sekund, ale był na tyle realny, że Anna natychmiast zadzwoniła do siostry, która mieszkała w innym mieście, pytając, czy śniła to samo. Nie śniła. To było coś wyłącznie dla Eni, możliwa duchowa wizyta przodka podczas jej duchowego doświadczenia w żałobie. Pedro wielokrotnie znajdował monety w niemożliwych miejscach po śmierci dziadka, który kolekcjonował stare monety. Zawsze ta sama data, rok urodzenia dziadka. Zbieg okoliczności. Może, ale częstotliwość i precyzja przeczyły jakiejkolwiek racjonalnej wyjaśnieniu, wydając się sygnałami po śmierci. Te historie są niezliczone. Przechodzą przez kultury, religie, kontynenty i epoki historyczne. Znajomy zapach, który pojawia się znikąd. Migoczące światło w kącie pokoju. Żywy sen, prawie bardziej realny niż sama rzeczywistość, w którym zmarły krewny przekazuje konkretną wiadomość. Przedmioty, które poruszają się niewytłumaczalnie. Zegary, które zatrzymują się dokładnie w godzinie śmierci. Ptaki, które pojawiają się w znaczących momentach. Wszystkie te mogą być interpretowane jako odczuwanie obecności zmarłych bliskich lub duchowe wizyty przodków. Wiara w duchowe wizyty przodków jest naprawdę uniwersalna. W chińskiej tradycji festiwalu Qingming rodziny odwiedzają groby, wierząc, że przodkowie są świadomi ich obecności. W meksykańskim Dniu Zmarłych przygotowuje się ołtarze z przekonaniem, że dusze wracają, by świętować z żywymi. Afrykańskie tradycje utrzymują aktywną komunikację z przodkami poprzez specyficzne rytuały. Kultury rdzenne na całym świecie uważają przodków za zawsze obecnych przewodników duchowych. Ale oto centralne pytanie, z którym musimy zmierzyć się uczciwie. Czy te doświadczenia są autentycznymi manifestacjami odczuwania obecności zmarłych bliskich? Czy są projekcjami naszej żałoby, naszego desperackiego pragnienia połączenia? Czy istnieje coś bardziej złożonego, coś potencjalnie innego niż to, co sobie wyobrażamy, co dzieje się w tych momentach? Oto najczęstszy błąd, automatyczne zakładanie, że każdy sygnał po śmierci jest autentyczną duchową wizytą, bez rozeznania.
Aby odpowiedzieć, musimy najpierw zrozumieć duchową mechanikę tego, co naprawdę dzieje się po śmierci w perspektywie duchowej chrześcijańskiej i w innych tradycjach religijnych. Wejdźmy teraz w głębokie terytorium, aby zrozumieć, czy możemy autentycznie poczuć obecność zmarłych bliskich lub czy sygnały po śmierci są duchowymi wizytami przodków. Musimy najpierw zrozumieć, jak działa duchowa rzeczywistość poza tym, co nasze fizyczne oczy mogą dostrzec, zgodnie z interpretacjami teologicznymi. Praktycznie wszystkie duchowe i religijne tradycje mówią o oddzieleniu, przegrodzie między światem żywych a królestwem tych, którzy odeszli. Ten koncept jest często nazywany zasłoną, a jego natura jest bardziej złożona, niż większość ludzi sobie wyobraża. Pomyśl w ten sposób. Nasz świat fizyczny to tylko warstwa całkowitej rzeczywistości. Istnieją duchowe wymiary, które działają jednocześnie, ale normalnie niedostępne dla naszej zwykłej percepcji. Śmierć reprezentuje przejście, przejście z jednego wymiaru do drugiego. Ale oto kluczowy punkt, którego wielu nie zna. Po tym przejściu dusza zmarłego niekoniecznie pozostaje w stanie wolności, by przychodzić i odchodzić według woli. Różne tradycje duchowe identyfikują specyficzne stany, w których dusze mogą się znajdować, zgodnie z interpretacjami teologicznymi. W tradycyjnej chrześcijańskiej perspektywie duchowej, na przykład, istnieją zasadniczo trzy możliwe przeznaczenia po śmierci: niebo, gdzie dusza jest w pełnej komunii z Bogiem, piekło, stan definitywnego oddzielenia i, w niektórych tradycjach, czyściec, stan tymczasowego oczyszczenia przed wejściem do chwały niebieskiej. Co to oznacza dla domniemanych duchowych wizyt przodków lub duchowych doświadczeń w żałobie? Jeśli dusza jest w niebie, jest w doskonałej komunii z Bogiem. Jej wizyty, jeśli wystąpią, byłyby dozwolone przez Boga i niosłyby specyficzne cechy. Jeśli jest w oczyszczeniu, jej zdolność do interakcji z żywymi byłaby ograniczona i miałaby bardzo specyficzne cele, zazwyczaj prosząc o modlitwę. Teraz oto miejsce, gdzie sprawy stają się bardziej poważne i mniej wygodne do usłyszenia. A co, jeśli nie wszystkie duchowe spotkania są tym, czym się wydają? To jest kluczowe dla duchowego rozeznania. Święte teksty i mistrzowie duchowi przez wieki konsekwentnie ostrzegają przed niepokojącym zjawiskiem, duchowymi istotami, które mogą fałszywie przedstawiać się jako zmarli bliscy, zgodnie z tradycjami religijnymi. Nie mówię tego, by wzbudzać strach, ale ponieważ duchowe rozeznanie jest absolutnie niezbędne dla każdej osoby, która ma doświadczenia tego typu, takie jak odczuwanie obecności zmarłych bliskich lub sygnały po śmierci. Pomyśl logicznie. Jeśli istnieją duchowe wymiary i jeśli istnieją istoty w tych wymiarach, które nie mają na uwadze naszego najlepszego interesu, jaka byłaby skuteczniejsza strategia na zdobycie naszego zaufania niż przedstawienie się jako ktoś, kogo kochamy i komu całkowicie ufamy? To nie jest nowoczesna czy konspiracyjna idea. To starożytna mądrość, przekazywana przez pokolenia przez ludzi, którzy poświęcili życie studiowaniu świata duchowego, w perspektywie duchowej chrześcijańskiej i w innych interpretacjach teologicznych. I właśnie dlatego musimy zbadać, co święte teksty i czcieni święci naprawdę nauczają na ten temat, skupiając się na rozeznaniu dotyczącym domniemanych wizyt zmarłych. Zanurzmy się teraz w pierwotnych źródłach, w tekstach, które ukształtowały duchowe zrozumienie miliardów ludzi przez historię. Co one naprawdę mówią o komunikacji ze zmarłymi, sygnałach po śmierci i duchowych wizytach przodków? W Starym Testamencie znajdujemy fascynujący fragment w Księdze pierwszej Samuela, rozdział 28. Król Saul, zdesperowany i opuszczony przez Boga, konsultuje się z medium Endor, by przywołać ducha proroka Samuela, już zmarłego. Gdzie pojawia się figura, identyfikująca się jako Samuel, przekazuje surową wiadomość o sądzie. Ten fragment jest dyskutowany od tysiącleci przez uczonych, zgodnie z interpretacjami teologicznymi. Niektórzy wierzą, że to naprawdę Samuel, dozwolony przez Boga, by przekazać ostatnią prorocką wiadomość. Inni argumentują, że to duch zwodziciel wykorzystujący sytuację. Co jest absolutnie jasne, to że praktyka konsultowania zmarłych była wyraźnie zabroniona. W Księdze Powtórzonego Prawa, rozdział 18, wersety 10 do 12, czytamy jednoznaczne słowa: Nie znajdzie się pośród ciebie nikt, kto konsultuje zmarłych. Ten zakaz jest kategoryczny i niesie znaczący ciężar duchowy w perspektywie duchowej chrześcijańskiej. Ale dlaczego miałby być zabroniony, gdyby był po prostu niemożliwy? Zakaz sugeruje, że jakiś rodzaj kontaktu jest możliwy, ale ryzyka duchowe są na tyle poważne, by uzasadnić absolutny zakaz. Przez wieki święci i mistrzowie duchowi oferowali głębokie wglądy w ten temat. Święty Jan od Krzyża, wielki mistyk karmelitański XVI wieku, wielokrotnie ostrzegał przed niebezpieczeństwem szukania nadzwyczajnych doświadczeń duchowych, takich jak domniemane duchowe wizyty przodków. Uczył, że nawet pozornie dobre wizje mogą być duchowymi pułapkami, jeśli oddalają nas od prostej wiary i zaufania do Boga. Święta Teresa z Awili, współczesna świętego Jana, opisała szczegółowo, jak duchy mogą się maskować. Opracowała kryteria rozeznania, które pozostają aktualne do dziś, owoce doświadczenia. Autentyczna boska lub dozwolona przez Boga wizyta produkuje głęboką pokorę, trwałą pokój i większą pobożność. Doświadczenia wątpliwego pochodzenia często produkują duchową pychę, zależność od sygnałów lub oddalenie od wspólnotowego życia modlitewnego. Ojciec Pio, święty z XX wieku, znany ze swoich nadzwyczajnych darów mistycznych, relacjonował, że był odwiedzany przez dusze z czyśćca proszące o modlitwy. Ale ostrzegał surowo przed jakąkolwiek próbą prowokowania takich kontaktów. Kluczowa różnica polegała na tym, nie szukał tych doświadczeń, przychodziły do niego za boskim pozwoleniem w konkretnych celach, zgodnie z tradycjami religijnymi. Święty Paweł w Nowym Testamencie pisze do Koryntian, że szatan może maskować się jako anioł światłości. Jeśli może naśladować anioły, dlaczego nie mógłby naśladować dziadków, rodziców, zmarłych małżonków? To ostrzeżenie powinno nas zatrzymać i skłonić do poważnej refleksji, zanim automatycznie zaakceptujemy jakiekolwiek doświadczenie duchowe jako autentyczne, skupiając się na rozeznaniu dotyczącym domniemanych wizyt zmarłych. Tradycja prawosławna wschodnia jest szczególnie stanowcza w tym punkcie. Ojcowie pustyni, ci mnisi z początków chrześcijaństwa, którzy żyli w intensywnej walce duchowej, opracowali zasadę zwaną nefsis, czyli duchową czujnością. Uczyli, że żadne nadprzyrodzone doświadczenie nie powinno być akceptowane automatycznie. Odpowiednia reakcja na jakąkolwiek manifestację duchową to początkowo roztropna wątpliwość, testowanie duchów, jak instruuje apostoł Jan w swoim pierwszym liście. Teraz dochodzimy do najbardziej praktycznej i kluczowej części tego filmu. Jeśli miałeś już doświadczenia, które uważasz za duchowe wizyty przodków, odczuwania obecności zmarłych bliskich lub sygnały po śmierci, lub jeśli będziesz je miał w przyszłości, jak możesz rozeznać ich prawdziwą naturę? To jest kluczowe dla duchowego rozeznania. Po pierwsze, chcę potwierdzić Twoje doświadczenie. Nie mówię, że wszystkie domniemane wizyty zmarłych są zwodnicze. Istnieją dobrze udokumentowane przypadki objawień zatwierdzonych przez Kościół, takie jak te Matki Bożej w Fatimie, które obejmowały wiadomości dla żywych, zgodnie z tradycjami religijnymi. Bóg z pewnością może pozwolić bliskim na odwiedzanie nas w wyjątkowych okolicznościach. Ale rozeznanie jest niezbędne. Więc przejdźmy do praktycznych kryteriów rozeznawania duchowych doświadczeń w żałobie.
Pierwsze kryterium. Czy aktywnie szukałeś kontaktu? Jeśli używałeś praktyk takich jak seanse spirytystyczne, tablice Ouija, medium lub nawet modlitw skierowanych specjalnie do przywołania zmarłego, to jest czerwony sygnał alarmowy. Autentyczne kontakty dozwolone przez Boga przychodzą bez szukania. Są inicjatywą boską, nie ludzką, w perspektywie duchowej chrześcijańskiej. Drugie kryterium. Jaki jest owoc doświadczenia? Jezus uczył, że poznajemy drzewo po owocach. Autentycznie dobre doświadczenie produkuje głęboki i trwały pokój, nie tylko chwilową emocję. Produkuje większe pragnienie modlitwy, większą miłość do innych, większą pokorę. Jeśli doświadczenie spowodowało zależność od nowych kontaktów, duchową pychę, oddalenie od wspólnoty wiary lub strach, to są niepokojące sygnały. Trzecie kryterium. Czy wiadomość jest zgodna z ustalonymi prawdami duchowymi? Jeśli domniemany zmarły krewny przekazał wiadomości, które przeczą świętym naukom, minimalizują znaczenie wiary lub sugerują wątpliwe praktyki duchowe, to jest ekstremalnie podejrzane. Świat duchowy jest spójny. Bóg nie przeczy sam sobie, zgodnie z interpretacjami teologicznymi. Czwarte kryterium. Czy było potwierdzenie poprzez duchowe kierownictwo? Autentyczne doświadczenia wytrzymują kontrolę mądrych kierowników duchowych, doświadczonych pastorów lub dojrzałych doradców duchowych. Jeśli czujesz potrzebę ukrycia doświadczenia lub odmawiasz poddania go wspólnemu rozeznaniu, zapytaj siebie dlaczego. Piąte kryterium. Czy doświadczenie wskazuje na Boga, czy na siebie samego? Autentycznie boskie wizyty zawsze kierują osobę do głębszej relacji z Bogiem, nie do zależności od samego doświadczenia lub kontaktu ze zmarłym. Jeśli znajduje się bardziej skupiony na powtarzaniu doświadczenia niż na duchowym wzroście, to jest sygnał alarmowy. Zwróć na to uwagę. Musimy też uczciwie rozważyć nienadprzyrodzone wyjaśnienia. Żałoba to potężny proces, który głęboko wpływa na nasz mózg i percepcję. Badania pokazują, że znaczny procent osób w żałobie doświadcza halucynacji obecności zmarłego. To nie umniejsza bólu ani znaczenia doświadczenia, ale oferuje naturalne wyjaśnienie dla niektórych przypadków odczuwania obecności zmarłych bliskich. Nasz mózg szuka wzorców i znaczeń, zwłaszcza gdy jesteśmy emocjonalnie podatni. To może nas prowadzić do interpretowania zbiegów okoliczności jako sygnałów po śmierci, zauważania rzeczy, które zawsze tam były, ale wcześniej ignorowaliśmy, lub wypełniania luk sensorycznych tym, co pragniemy dostrzec. Nie mówię, że wszystkie doświadczenia są psychologiczne. Mówię, że potrzebujemy intelektualnej uczciwości, by rozważyć wszystkie możliwości, zanim dojdziemy do duchowych wniosków na temat duchowych wizyt przodków. Teraz muszę poruszyć mroczniejszy aspekt tego tematu.
I proszę, byś towarzyszył mi z otwartym umysłem, ponieważ ta informacja może być kluczowa dla twojej duchowej ochrony lub kogoś, kogo kochasz, w kontekście rozeznania domniemanych wizyt zmarłych. Jak wspomnieliśmy, tradycje religijne ostrzegają przed istotami, które mogą maskować się jako zmarli bliscy. Ale jak rozpoznać, kiedy to się dzieje? Oto najczęstszy błąd – ignorowanie znaków eskalacji. Pierwszy znak – eskalacja zaangażowania. Autentyczne doświadczenia pocieszenia zazwyczaj są rzadkie, punktowe i wystarczające same w sobie. Przynoszą pokój i pozwalają iść dalej. Zwodnicze wpływy często tworzą wzór eskalacji. Najpierw subtelne odczucie, potem sen, potem głos, potem prośby. Jest progresja, która stopniowo bardziej angażuje osobę. Drugi znak – duchowe izolowanie. Jeśli doświadczenia prowadzą cię do oddalenia się od wspólnoty wiary, do nieufności wobec liderów duchowych lub do rozwijania coraz bardziej prywatnej i sekretnej duchowości, to jest niepokojące. Autentyczne prowadzi nas do komunii. Zwodnicze izoluje nas. Trzeci znak – zakłócenie pokoju. Pomimo że doświadczenie wydaje się początkowo pocieszające, czy zauważasz ukryty niepokój, strach, że kontakty ustaną, lub zakłócenie, gdy nie możesz poczuć obecności? Autentyczny pokój pozostaje nawet w braku doświadczeń. Zależność od doświadczeń wskazuje na coś innego. Czwarty znak – sprzeczne lub mylące wiadomości. Duchowy świat Boga jest uporządkowany i spójny. Jeśli wiadomości są mylące, sprzeczne lub zmieniają ton, to nie jest charakterystyczne dla dusz pokoju z Bogiem, zgodnie z interpretacjami teologicznymi. Piąty znak – negatywne efekty fizyczne. Niektórzy ludzie zgłaszają zaburzenia snu, poczucie ucisku lub niepokojące manifestacje fizyczne związane z tymi kontaktami. To nigdy nie jest charakterystyczne dla autentycznych boskich wizyt, które przynoszą pokój ciału i umysłowi. Jeśli rozpoznajesz niektóre z tych znaków w doświadczeniach, które miałeś, takich jak odczuwanie obecności zmarłych bliskich lub sygnały po śmierci, nie panikuj. To nie oznacza, że jesteś opętany lub w bezpośrednim niebezpieczeństwie, ale oznacza, że powinieneś natychmiast szukać kwalifikowanego duchowego kierownictwa. Porozmawiaj z doświadczonym kapłanem, dojrzałym pastorem lub mądrym kierownikiem duchowym. Istnieją specyficzne modlitwy o ochronę i wyzwolenie, które mogą pomóc w perspektywie duchowej chrześcijańskiej. A jeśli aktywnie szukałeś kontaktu ze zmarłymi poprzez duchowe praktyki, stanowczo polecam natychmiastowe zaprzestanie i szukanie sakramentalnej spowiedzi lub odpowiedniego duchowego doradztwa dla twojej tradycji.
To nie jest religijna przesada. To podstawowa duchowa ostrożność oparta na tysiącleciach nagromadzonej mądrości. Po wszystkim, co zbadaliśmy na temat duchowego rozeznania w domniemanych wizytach zmarłych, możesz pytać, więc jak powinienem odnosić się do pamięci moich zmarłych bliskich? Jeśli szukanie kontaktu jest ryzykowne, czy istnieje zdrowa alternatywa? Absolutnie tak. I ta alternatywa jest nie tylko bezpieczniejsza, ale głęboko bardziej znacząca i pocieszająca dla duchowych doświadczeń w żałobie. Po pierwsze, możemy czcić naszych przodków poprzez żywą pamięć. Opowiadać ich historie, zachowywać ich tradycje, żyć wartościami, których nas nauczyli. To najbardziej autentyczny sposób na utrzymywanie ich obecności w naszych życiach. Gdy praktykujesz hojność, którą uosabiała twoja babcia, ona żyje przez ciebie w bardzo realny sposób. Po drugie, możemy modlić się za nich. W tradycji katolickiej i prawosławnej modlitwy za zmarłych to starożytna i czczona praktyka. Nawet jeśli nie znamy dokładnego stanu duszy, nasze modlitwy są przyjmowane przez Boga, który zna wszystkie rzeczy. To forma aktywnej miłości, która korzysta zarówno zmarłemu, jak i modlącemu się. Po trzecie, możemy modlić się przez nich. Prosić o wstawiennictwo zmarłych bliskich, którzy żyli świętymi życiami, to coś innego niż próba przywoływania ich duchów. Nie próbujemy wymuszać kontaktu. Prosimy, by jeśli są w obecności Boga, złączyli swoje modlitwy z naszymi. Różnica jest subtelna, ale duchowo znacząca, zgodnie z tradycjami religijnymi. Po czwarte, możemy zaufać boskiej opatrzności. Jeśli Bóg pragnie, by bliski nas odwiedził, by przekazać pocieszenie lub wiadomość, może to pozwolić w swoim czasie i sposobie. Nie musimy wymuszać ani szukać. Możemy spoczywać w zaufaniu, że nic niezbędnego nie zostanie nam odmówione. Po piąte, możemy żyć w nadziei na ponowne spotkanie. Chrześcijańska obietnica zmartwychwstania nie jest metaforą. To konkretne oczekiwanie, że zostaniemy ponownie złączeni cieleśnie z tymi, których kochamy. Ta nadzieja jest nieskończenie bardziej pocieszająca niż jakikolwiek niejednoznaczny kontakt w teraźniejszości, ponieważ jest pewna, trwała i pełna. Rozumiem ból tęsknoty. Rozumiem prawie fizyczne pragnienie, by mieć tylko jeden moment więcej, jedną rozmowę więcej, jeden uścisk więcej. To pragnienie jest ludzkie, jest nawet święte.
Ale odpowiedź na ten ból nie leży w próbie przekraczania zasłony własnymi siłami. Leży w zaufaniu do tego, który obiecał otrzeć każdą łzę i zgromadzić wszystkie swoje dzieci w wiecznej radości. Twój bliski nie jest zgubiony. Jeśli żył w wierze i miłości, jest bardziej żywy niż kiedykolwiek, w rzeczywistości, której jeszcze nie możemy w pełni zrozumieć. I zobaczysz go ponownie, nie w cieniach czy szeptach, ale w chwalebnej pełni. Dochodzimy do końca naszej podróży dziś, ale być może do początku nowego zrozumienia dla Ciebie na temat odczuwania obecności zmarłych bliskich, sygnałów po śmierci, duchowych wizyt przodków i duchowych doświadczeń w żałobie. Podsumowując to, co zbadaliśmy, doświadczenia domniemanych wizyt zmarłych są realne w sensie, że wiele osób autentycznie je przeżywa, ale ich natura i pochodzenie wymagają ostrożnego rozeznania. Święte teksty i mistrzowie duchowi przez wieki oferują mądrość, której nie możemy ignorować. Istnieją realne ryzyka w aktywnym szukaniu kontaktu z zaświatami. I istnieją bezpieczne, zdrowe i głęboko znaczące sposoby na czczenie tych, których kochamy i straciliśmy. Jeśli miałeś doświadczenia, które teraz kwestionujesz, nie bój się. Rozeznanie nie chodzi o życie w strachu przed światem duchowym. Chodzi o nawigowanie z mądrością i ochroną. Szukaj kierownictwa, poddaj swoje doświadczenia wspólnemu rozeznaniu i zaufaj, że Bóg poprowadzi cię do prawdy. Jeśli jesteś w środku żałoby i desperacko pragniesz sygnału od tego, kto odszedł, pozwól mi zaoferować to. Największy sygnał miłości, który możesz dać i otrzymać, to nie nadprzyrodzony szept. To życie w sposób, który czci pamięć tej osoby, opiekowanie się żywymi tak, jak ona by się opiekowała i utrzymywanie wiary w obiecanym spotkaniu. Zasłona między światami istnieje z powodu. Nie jest okrutną barierą, jest kochającą ochroną, podczas gdy jesteśmy w tej podróży. Pewnego dnia ta zasłona zostanie całkowicie usunięta, a zobaczymy twarzą w twarz, poznamy w pełni i zostaniemy zjednoczeni na zawsze. Jeśli ten film przyniósł Ci jasność, pokój lub rozeznanie, podziel się nim z kimś, kto potrzebuje usłyszeć tę wiadomość na temat duchowego rozeznania w domniemanych wizytach zmarłych. Wiele osób nawiguje przez mylące duchowe doświadczenia bez odpowiedniego kierownictwa. Twoje udostępnienie może być dokładnie tym, czego potrzebują. Zostaw w komentarzach, czy miałeś już jakieś doświadczenie, które teraz widzisz w nowym świetle. Która część tego filmu najbardziej Cię poruszyła? Czytam wszystkie komentarze i uwielbiam słyszeć Twoją perspektywę. Jeśli jesteś nowy na kanale, rozważ subskrypcję. Regularnie badamy tematy duchowości, rozeznania i wiary z głębią i szacunkiem. Niech pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże Twojego serca i umysłu. Do następnego filmu.